O, fajnie.
O kur...
Operator to cię zaczaśnie za chwilę. Wielki opening od Asusa. Czas zacząć.
Nadchodzi ten moment, kiedy upgrade peceta zaczyna się opłacać. W Komputronik właśnie trwa promocja na karty Nvidia GeForce RTX od Gigabyte. Koniecznie sprawdźcie link w opisie. A dlaczego akurat RTX? Tutaj chyba nie potrzeba wielu tłumaczeń. Najszybsze układy GPU na rynku, najbardziej realistyczna grafika wspierana przez Ray Tracing, zwiększona ilość klatek dzięki Nvidia DLSS czy mnóstwo aplikacji takich jak Nvidia Broadcast, które ułatwią Ci pracę i rozrywkę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to warto pomyśleć nad solidnym upgrade'em od naszego partnera Nvidia. Czasami w tej pracy jest tak, że producenci wysyłają paczki, nawet tego nie zapowiadają zbytnio. Po prostu, wiecie, dostaję telefon, że Piotrek, jest coś do odbioru dla ciebie, przychodzę i paczka.
Okej, a chciałbyś kiedyś podać mój adres producentom zamiast twój?
Mógłbym, ale po co? I tak się zdarzyło w tym przypadku i postanowiliśmy, słuchaj, nawet tego nie otwieramy, nie sprawdzamy, tylko po prostu na żywca przed wami taka paczka jaka jest, wybierzemy produkty i ocenimy, czy warto było to wysyłać Asusie.
No i miejmy nadzieję, że po tym trzęsieniu ziemi coś tam w środku jeszcze działa.
A i producenci, jak będą teraz wysyłać paczki, to dwa razy się zastanowią, bo będą wiedzieli, że możemy to przetestować bezpośrednio po otwarciu. Mamy na szczęście narzędzia do takiej pracy, mój drogi.
Bezpieczne.
No bezpieczne, kosa z cesa, czemu miałaby być niebezpieczna?
Ja się odsunę się może.
Przy okazji zobaczymy, jak takie paczki są.
Nie do siebie, nie do siebie tą kosą.
O! Baba w babie, baba w babie, <laughs> czyli pudło w pudle. Wiesz co, ja mogłem tym rzucać wiele razy, bo tu to nie ma szans, żeby coś się popatrz. Patrz, czy mogło się stać z czymś, co jest tak zapakowane po prostu w bąbelki? Przecież
Tak?
widzę, że tutaj jest klawiaturę.
O, to ty weź sobie ten karton, a ja wezmę ten, dobra?
Klawiaturę wysłali. I chrupki ci wysłali, super.
Nie, ale jest chrupek, ale tu jest mnóstwo tego, jest mnóstwo. Dobra, wyciągam pierwszy, uwaga, słuchaweczki, moi drodzy, które będziemy pewnie za chwileczkę oceniać, ale są też drugie słuchaweczki, jakby komuś jedne nie wystarczyły.
Klipsy.
Mamy mychę, mamy też drugą mychę, jakby ktoś miał dual PC na przykład. No i wspomniałeś, że jedna klawiatura już jest, a ja mam jeszcze drugą.
O, ale krótszą jakąś taką.
Krótszą.
Skoro już nam wysłali pakę, to coś tutaj wam skapnie z tego stołu, oglądajcie do końca, a my, słuchajcie, zobaczymy, co to jest, czym to się i wybierzemy, no bo trochę dużo tego wysłali, więc chyba coś będzie trzeba wybrać do przetestowania.
Dużo, coś musimy wybrać, ale na pewno ocenimy.
Bo nie ma tyle czasu w odcinku. Dobra, plus jest taki, że to są praktycznie same świeżynki, bo nigdy tego nie testowałem. Dzisiaj jest jakiś dziwny dzień, nie? W życiu grawitacja działa podwójnie.
Dawaj ten sprzęcior, bo tu widzę kupa sprzętu, zero talentu.
Dobra, umówmy się tak, że wszystkiego jest po dwa, więc po prostu po jednym z ten.
Daj coś dla mnie. Po jednym.
I ty będziesz decydentem. Słuchaj, masz do wyboru myszkę Wireless TUF Gaming M4 albo myszkę TUF Gaming M4 Air.
Wireless.
Wireless. Jesteś pewny?
Biorę wireless. Wirelessa biorę.
Idziemy dalej. Jeżeli klawiaturkę miałbyś wybrać, to tu masz TUF Gaming K3 i tu masz pełną, a tu masz TKL ROG Strix Scope.
No to chyba wybór jest oczywisty, TKL-ka.
Masz słuchawki, mój drogi, ROG Delta S Core i wyglądają tak, albo ROG Delta S Animate i tu jakieś dziwne rzeczy się dzieją na tej słuchawce.
Które się świecą. To biorę świecące.
To już. <laughs> Okej, dobra, czyli musi się świecić.
Bezpardonowo musicie świecić. Myszka bezprzewodowa chyba się nie świeci, ale to też sprawdzimy i porównamy za chwileczkę wszystko ze sobą.
No dobra, to sprawdźmy te produkty, które Smarty jak sobie pościelę, tak się wyśpi, bo takie wybrał. Dobra, Smarty miał wybrać jedną, a ostatecznie mamy dwie na stole, także gratulacje za umiejętność podejmowania decyzji, ale od razu odpowiadam Ci na to pytanie, co mnie też zdziwiło, bo te myszki w zasadzie się tak samo nazywają, mają tylko jedna ma dopisek wireless, a się różnią. No i faktycznie jak się przyjrzymy bystrym okiem, czyli moim, to zobaczymy, że to są te same myszki.
No tak, one kształtem, modelem są niemalże identyczne, oprócz oczywiście różnic designerskich. Ta jest oczywiście dziurkowana, ta jest oczywiście cała zasłonięta, ta jest wireless, ta nie jest wireless, więc kilka tych różnic jest. Może zacznijmy od wirelessa.
Może w ogóle powiedzmy tak, o tej nie będziemy się już rozgadywać, bo miała być zasada, że wybieramy jedną rzecz. Powiemy Wam tylko tak, fajny design z tymi trójkątnymi dziurkami, to mi się podoba. Dla niektórych może minus, dla niektórych plus, nie świeci się, bo pewnie dużo pytań nie podłączaliśmy, bo po prostu nic się tam nie dzieje, znaczy podłączyliśmy my, sprawdziliśmy, no i już nie ma sensu Wam tutaj nic pokazywać. Ale też bardzo duży plus dla tych, którzy lubią lekkie myszki, bo 47 gramów.
No tak, to jest naprawdę niewiele, oczywiście mówimy o wadze bez przewodu.
Bardzo dobry wynik. Ale poza tym to jest myszka taka jak ta, tylko troszkę lżejsza.
Tak. A skoro już przy wadze jesteśmy, no to tutaj jest niestety troszeczkę ciężej, a to ze względu na system zasilacza, który jest tutaj zaimplementowany. Moi drodzy, mianowicie mamy tutaj bateryjki, czyli rozwiązanie dobrze nam znane. Rozwiązanie, które ja akurat bardzo lubię.
No właśnie, bo o tym chciałem sekundę. Czy to jest atrapa baterii? Nie.
Nie, nie, nie. To jest prawdziwa bateryjka i to jest takie specjalne przejściówka, dokładnie, że możecie sobie małą bateryjką i dużą bateryjką zasilać tę oto myszkę.
Czy to jest przejściówka? Istnieje coś takiego jak przejściówka na baterię i ja nigdy o tym nie wiedziałem, to wow!
What the Człowiek na tym świecie tyle stąpa i nigdy o tym nie słyszał i nagle się przez przypadek dowiaduje.
Tak, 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 właśnie tak.
No niewiarygodne, że możemy wziąć i małą, i dużą, bo mamy przejściówkę.
No jest to na pewno komfortowe rozwiązanie w ekstremalnych sytuacjach, kiedy faktycznie żadnej dużej bateryjki nie ma pod ręką. Moi drodzy, dla mnie rozwiązanie jak najbardziej korzystne, no bo zawsze do takiej myszeczki możemy dokupić ładowarkę i baterię, które możemy cały czas ładować.
Jeżeli ktoś powie, no dobra, ale muszę kupować co chwilę baterię, to można łatwo odpowiedzieć. Kup sobie akumulatorki. I wtedy masz dwie takie baterie na akumulatorki, jednej używasz, druga się ładuje i masz tylko zamienną rotację i działa w nieskończoność.
Dokładnie. No i jest to znacznie bardziej komfortowe wtedy niż podpinanie tego przewodu. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o samą myszkę, została ona pokryta tworzywem, które teoretycznie ma być antybakteryjne.
No to jest ciekawostka i czytałem o tym trochę, że to jony srebra są, które mają niby neutralizować te bakterie dla tych, którzy wiecie, ta myszka, ręka poci się, niby faktycznie jest...
Tak.
O, ale ma taką śmieszną powierzchnię.
Ma taką strukturkę. Słuchajcie, wyjaśnijmy tą antybakteryjność, ponieważ to nie jest tak, że ona się sama czyści i tak dalej.
Panie chemiku!
Nic z tych rzeczy, ją trzeba od czasu do czasu wyczyścić. Natomiast ta powierzchnia ma zapobiegać namnażaniu się tych bakterii. I tutaj to jest ten plus, to jest ta przewaga tej myszki. Jeżeli chodzi o sensor, niestety, ale nie wiemy o nim zbyt dużo.
No właśnie, i to jest największy minus tej myszki od Asusa, że Asus nie powiedział nam, czy to jest autorskie rozwiązanie. Podejrzewam, bo Asus jest taką marką, ale no fajnie by było to wyjaśnić, czy też jest to rozwiązanie już jedno z tych znanych i lubianych.
Mhm.
Patrząc na suche liczby, czyli polling rate 1000, na akcelerację, na to ile jest DPI, no to można powiedzieć, że to taka, wiesz, no taki standard trochę.
Tak, ale jednak chcielibyśmy się dowiedzieć troszeczkę więcej, jakie jest LOD przede wszystkim, jakie jest opóźnienie i tak dalej, i tak dalej. Niestety tych informacji nie jesteśmy w stanie odczytać. Asus twierdzi, że jest to myszka absolutnie gamingowa i dla gamerów dedykowana, no ale znajdźcie mi producenta peryferiów, który tak nie mówi.
Z drugiej strony znam Asusa i wiem, że byłbym w stanie im zaufać.
Tak, ja też.
Bo gdyby to była marka taka, wiesz, której ja średnio znam albo niezbyt ufam, to bym powiedział na bank jakieś po prostu coś tam niedobrego siedzi.
Mhm.
Asus na szczęście jest taką marką, którą można lubić po prostu, bo wiesz, że robi spoko rzeczy.
Moi drodzy, podsumowując, naprawdę ciekawy produkt wirelessowy z dobrym rozwiązaniem, dla niektórych oczywiście ładowania, czy godny polecenia. Myślę, że trzeba tę myszkę wziąć na solidne, długie testy.
No i klawiatura. Klawiatura dość małych rozmiarów, za to na pewno nie mała nazwą. ROG Strix Scope RX TKL Wireless Deluxe.
No na pewno łatwiej odpakować niż wymówić i do tego się teraz zabieramy.
Myszka zrobiła spoko wrażenie, chociaż postawiła wielki znak zapytania pod względem tego sensora. Na szczęście Asus tutaj nie każe nam się domyślać, co jest w środku, tylko dał jednoznaczną odpowiedź. Są przełączniki optomechaniczne,
Customowe ich własne przełączniki, ich własne switche, które mają być bardzo, bardzo szybkie i szybko też oczywiście reagować. Moi drodzy, tak, mają specyficzną budowę.
mają specyficzną budowę, to warto podkreślić, jak to wygląda.
W tym przypadku zastosowano odpowiedniki switchy Red, więc klawiatura będzie stosunkowo cicha, choć w momencie, kiedy sobie klikamy, to gdzieś tam to odbicie słychać i faktycznie może jeszcze można się było delikatnie bardziej postarać o wyciszenie, ale jest już naprawdę, naprawdę dobrze. Co do samego aspektu wizualnego, klawiatura zaprojektowana w oczywiście modernistycznym stylu i ten styl jak najbardziej do mnie przemawia. Jeżeli chodzi o kolorki, jest ok, ale też szału nie ma.
Wiesz co, powiem Ci tak, to jest wireless klawiatura, więc jak na wireless jest ok, bo powiem Ci szczerze, że mamy przykład SteelSeries i Apexa Pro, gdzie w wersji bezprzewodowej znacznie słabiej świeci klawiatura niż przewodowej.
Tak.
I powiedziałbym, że może nawet słabiej niż ten Asus.
Dokładnie tak. No jest to kwestia też jakiejś oszczędności energii, ale no...
No tak, dokładnie o to pewnie się rozbija, ale tak jak mówiłeś kiedyś, no to gdzieś tam podświetlenie można też zmniejszyć i mógłby człowiek dostać wybór, może woli częściej ładować.
Tak jest. Tak jest.
Podkładka, która jest na magnes, ale te magnesy są różne. Czasami takie, że możesz przesuwać klawiaturę. Ten magnes jest mega delikatny, prawie niewyczuwalny, taki tylko doczepia ją, więc tutaj jeżeli chcemy przenieść to całościowo. Jednak miła poduszeczka z ekoskóry, przyjemna. Wolę takie niż te plastikowe, szczerze.
Absolutnie się z Tobą zgadzam. Faktycznie, jeżeli już mieć coś miłego pod nadgarstkami, to wypełnione czymś przyjemnym i milusim. Jeżeli chodzi o spód klawiatury, bo to jest też bardzo ciekawe, klawiatura zaprojektowana nie pozostawia też pustego spodu. Oczywiście pojedyncza regulacja. No i mamy tutaj, pamiętajcie, jak będziecie tą klawiaturkę sobie kupować, żeby zedrzeć z tych ślizgaczy te folijki, bo ona i będzie się Wam przesuwać po biurku wtedy.
No i najważniejszy chyba taki plus tej klawiatury, który gdzieś tam wyczytaliśmy, to jest to, że można ją łączyć przez zarówno Wi-Fi, jak i przez Bluetooth.
Tak.
I przez Bluetooth łącząc możemy połączyć jednocześnie z 5 urządzeniami.
Tak, do kilku urządzeń można tą klawiaturę podłączyć, co jest naprawdę bardzo ciekawym rozwiązaniem. Dodatkowo sama bateria ma wytrzymać około 76 godzin. Zakładam, że przy wyłączonym oświetleniu, ale nadal 76 godzin to całkiem pozytywny wynik jak na klawiaturę.
Powiem szczerze, że ta klawiatura robi bardzo dobre wrażenie i ciężko tu szukać minusów. No, jednak trochę kosztuje, bo prawie 1000 zł.
Sporo, sporo, ale mamy tutaj do dyspozycji dobre switche, które na pewno sprawdzą się w warunkach e-sportowych. Sama klawiatura też ma być bardzo trwała, ponieważ mamy tutaj zastosowane podwójne tworzywo sztuczne, które ma być bardzo wytrzymałe. No i faktycznie...
No powiem Ci szczerze, gdyby tak nie było, no to naprawdę musielibyśmy się mocno zastanowić, a tak to przynajmniej nie daje tutaj producent argumentów, żeby podważać mocno tą cenę, chociaż no nadal jest to dużo i z Apexem rywalizuje w jednych kosztach. Przejdźmy do produktu, który chyba mnie najbardziej interesuje ze względu na tę animację, czyli słuchawki ROG Animate.
No i słuchaweczki już na naszym stole i przyznam, że na opakowaniu wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Nie mogę się doczekać, aż to odpakujemy i sprawdzimy, czy to faktycznie działa tak, jak wygląda na samym pudełku.
Ale jakie luje!
Ładny!
O kurczę, czy te trójkąciki wesołe będą dobrze leżały na uchu? To jest chyba ich główne wyzwanie i zaraz będzie trzeba to sprawdzić.
Sprawdzamy. Czas na test mikrofonu od Asusa. Moi drodzy, już sami teraz możecie zobaczyć, że na moich uszach wyświetla się animacja w momencie, kiedy mówię podniesionym głosem. W tym momencie ta animacja powinna się całkowicie zmieniać i zmienił się także mój głos na nieco spokojniejszy. No i sprawdźmy, jak poradził sobie ten mikrofon z teoretycznie aktywnym noise cancellingiem.
Trzy najważniejsze elementy. Dźwięk, wygoda, mikrofon.
No właśnie, jeżeli chodzi o wygodę, jest naprawdę bardzo dobrze.
Jest dobrze.
Choć te trójkątne nauszniki pozostawiają pewien mankament, mianowicie ja czułem tutaj delikatny niedosyt u spodu ucha.
Ja tego nie czułem i powiem Ci, wydaje mi się, że to jest kwestia też przyzwyczajenia do tego, że ten po prostu kształt jest inny, ale ucho się mieści, dla mnie wygodne, spoko.
Mhm. Tak, tutaj się z tą absolutnie zgadzam.
No i ważne jest to, czym nie powiedzieliśmy, wymienne pady, jeżeli ktoś nie lubi ekoskóry, to żeby się tak nie pocić, to może zmienić.
Dokładnie tak. Słuchawki przede wszystkim lekkie, więc na pewno będą też wygodne przy dłuższym użytkowaniu. Dodatkowo jakość dźwięku. Przesłuchaliśmy je sobie i jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dźwięk niesamowicie czysty, bas bardzo dobry i tutaj słuchawki, które z powodzeniem mógłbym używać u siebie.
Tak, dźwięk jest na plus, zdecydowanie fajnie to brzmi, no powinno.
Natomiast jeżeli chodzi o mikrofon.
No powiem szczerze, że ten mikrofon zostawia bardzo, ale to bardzo dużo do życzenia i tutaj zdecydowanie jest najsłabszym punktem tych słuchawek. Jeżeli Asus miałby wydać kolejną wersję i gdzieś szukać tego dopracowania, to zdecydowanie w tym mikrofonie i pewnie to słyszeliście, można się bawić w ustawieniach, zachęcamy do tego. My te bajery próbowaliśmy czasami włączać, wyłączać, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. No niestety nie dawało to zbyt dużego efektu, także tutaj do poprawy. Na szczęście jest coś, co odbija trochę tą piłeczkę mikrofonową, czyli te animacje. No to jest Koksiarsko.
Tak jest. No Ja wcześniej powiedziałem, że te słuchawki brzmią absolutnie świetnie i to podtrzymuję. Dodatkowo one świetnie również wyglądają, ponieważ możemy sobie ustawić wybrane animacje, które są już przygotowane przez Asusa. Możemy też ustawić swoją grafikę i na jednej słuchawce możemy ustawić sobie na przykład takie serduszka, ale już na drugiej takiego duszka, który za chwileczkę nam się pojawi. I to jest naprawdę świetne, świetnie to wygląda. Uważam, że słuchawki bardzo dobre przede wszystkim dla streamerów na przykład, żeby to fajnie wyglądało w kamerze, żebyśmy fajnie słyszeli dźwięk, ale jednak mikrofon jakiś zewnętrzny.
No i ostatni element, cena. No około 1300 zł. Ała! Dlatego jeżeli szukacie budżetowych rozwiązań, to zdecydowanie to takie nie jest.
Moi drodzy, ale jeżeli uważnie nas dzisiaj oglądaliście i słuchaliście przede wszystkim, to mamy dla Was konkurs, mianowicie na jeden z tych produktów, który się pojawił. Jeżeli chcecie któryś z nich na swoim biurku, to wystarczy, że napiszecie w komentarzu uzasadnienie, dlaczego akurat ten.
Tak.
I być może to właśnie ten produkt do Was trafi.
Dokładnie. A Smarty, który ty byś wybrał na koniec?
Klawiaturka.
Ja chyba też. Dobra, to będziemy musieli się pobić, bo jest klawiatura tylko jedna.
Nie, nie ma problemu.
A nie, była druga jeszcze, ale mam nadzieję, że ty weźmiesz tą drugą. My się w tym momencie żegnamy. Dajcie lajka koniecznie dla zasięgu i
Zasubskrybujcie kanał, żeby wygrać konkurs.
dokładnie tak. A my się żegnamy.
My się żegnamy. Cześć!
Elo.